Siema, załapałem się a jak?
Spadaj, szczawiu, gnoju, jakiś buraku.
Kurwa, bomba!
No słucham, imię proszę, datę urodzenia i pytanie.
Siema, Eniu. Dobry mudzin.
No, gówniarz zadzwoni i bzdury tutaj powiada, bo chwali się swoim chamstwem, swoim mm, e, głupim językiem, bezmózgowiem.
Z Afryka.
Ty słuchaj, śmieciu, y, ty jesteś bez, bez brody, y, jesteś jak krowa bez ogona, wiesz, chłopy bez brody są jak krowy bez ogona. To jest y, dla ciebie takie przesłanie. Tak wyglądasz jak teraz, jakbyś bez majtek chodził. Musisz sobie zapuścić brodę.
Mudzin and spiritus.
Spiritus.
Spiritus, come on, do it.
No popatrzcie, jeszcze nie poszli spać, jeszcze gdzieś banda takich <laughs> e, głuptasów siedzi i nie zadaje pytania o siebie.
Kurwa. Yeah, it was.
Yes, yes.
Yeah. Just spiritus.
Yeah, man.
ninety-five percent and Mudzin.
Yes.
<laughs> Proszę Państwa, jak widzicie, śmieszki są, radośni twórcy kawałów tak zwanych.
Spiritus is good. ninety-five percent.
Dzwoni idiota, blokuje linię komuś. No ale niestety tacy są, ponieważ program na żywo ma to do siebie, że pomiędzy ludźmi, którzy są zainteresowani ezoteryką, prześlizgują się takie półgłówki albo bezmózgowcy, no i tyle.
Siema, Eniu. <laughs>